Karolina, Ewa, Radek i Kasia są już prawie w finale pierwszej edycji Metamorfoz ze strefą Piękna i Zdrowia. Z początkiem kwietnia będą już musieli samodzielnie dbać o siebie i walczyć ze swoimi słabościami, aby utrzymać to, co do tej pory osiągnęli i dalej walczyć o swój wymarzony cel. Ewa jest jeszcze w fazie ścisłej programu Metabolic Balance i zostanie na tym etapie do momentu osiągnięcia idealnej wagi.
Pani Ewa nadal jest w fazie ścisłej w programie Metabolic Balance, czyli cały czas jeszcze mamy ograniczoną liczbę produktów zgodnie z indywidualnym planem żywienia i przestrzeganie ośmiu zasad, które są niezbędne do redukcji masy ciała. Pani Ewa w tym etapie będzie do momentu uzyskania pożądanej wagi ciała, czyli jeszcze parę kilogramów. Jaki to będzie czas, trudno tak naprawdę powiedzieć.
Ewa ma bardzo ładne, gęste włosy. Regularnie korzysta z profesjonalnych zabiegów fryzjerskich. Jej fryzura jest odpowiednio dopasowana do kształtu jej twarzy. W studio fryzur Kinga Kudla panie skupiły się głównie na odświeżeniu koloru włosów i zmniejszeniu ich objętości. Przed koloryzacją zostało przeprowadzone zakwaszenie włosów po wcześniejszych zabiegach chemicznych.
Zakwaszanie włosów jest to jakby wytrącanie resztek chemii z włosa. Ma nam przygotować włos do odżywiania, czyli nałożenia maseczki końcowej, która wygładzi nam i zamknie łuskę włosa. Najpierw położyłyśmy kolor podstawowy od odrostu, przeciągnęłyśmy lekko po pasemkach, a na sam koniec zrobiłyśmy kolor touchem wytonowanie koloru. Więc zrobiłyśmy koloryzację ombre, nałożyłyśmy bardzo naturalny podkład od skóry głowy, a jeżeli chodzi o końcóweczki, to nałożyłyśmy color touch, żeby tylko wytłumić ten odcień pasemek.
Koloryzacja ombre to jest różnie nazywana w zależności od danej firmy, taki efekt naturalnych włosów, rozjaśnionych delikatnie od słońca i to chcemy też uzyskać u pani Ewy. Sklimazon, który ma nam za zadanie przyspieszyć działanie chemiczne farby i skraca nam czas o połowę.
Nowy kolor włosów ma odmłodzić Ewę i nadać jej lepszego wyglądu na co dzień.
Medycyna wschodnio-tybetańska, którą wprowadziliśmy w Spondylusie, opiera się głównie na współpracy ze specjalistą, lekarzem neurologii, z panią doktor Laną Iwanową, która dodatkowo zdobyła specjalizację z zakresu refleksoterapii. Czym więc dla nas jest refleksoterapia? Jest pobudzaniem aktywnych punktów w całym ciele, w całym organizmie poprzez różnego rodzaju zabiegi. Żeby skutecznie przeprowadzić zabiegi, po pierwsze musi funkcjonować bardzo dobra diagnoza. I tu również wyższość medycyny wschodnio-tybetańskiej objawia się tym, że w trakcie diagnozy, tak zwanej diagnozy nakatani, badane są wszystkie organy wewnętrzne, całe ciało, układ nerwowy, ale również stan psychoemocjonalny pacjenta. Do czego to doprowadza? Po zbadaniu poziomów energetycznych widzimy wszystkie procesy, zarówno tak zwane hiperaktywne, czyli stany zapalne, różnego rodzaju zmiany, ale również widzimy te procesy, które są dystroficzne, czyli te, które niszczą nasz organizm od wewnątrz. Daje ona możliwość w krótkim czasie zdiagnozowania, co dolega naszym podopiecznym, zarówno w zakresie wszystkich organów, jak i w tym procesie, który zachodzi jako zmiana w ich organizmie.
Karolina nadal pracuje nad ujędrnieniem swojego ciała. Tak naprawdę czeka ją jeszcze co najmniej kilka miesięcy ciężkiej pracy w celu osiągnięcia jej upragnionej sylwetki.
Wizyta Karoliny u fryzjera odbyła się bez żadnych niespodzianek. Właściwie to, co było zaplanowane, to się odbyło. Karolinie zaproponowano zapuścić jeszcze trochę włosy, w szczególności całą partię góry.
Pani Karolina miała bardzo ładne włosy, odrost taki włosów naturalnych około dwóch centymetrów. Reszta było na poziomie takiej dziesiątki rozświetlonego blondu, natomiast w złotym odcieniu. My po prostu zmieniliśmy tylko ten odcień, wyrównaliśmy kolor i na tym zakończyliśmy pracę, jeżeli chodzi o kolorystykę u pani Karoliny.
Dzień dobry, witam. Ewa Łukaszewicz, Unikat. Zapraszam Panie do obejrzenia sobie naszej bielizny i może wybrania czegoś, co by Paniom się spodobało i y, przypasowało. No. Y, ten model to akurat jest push-up. Jego zadaniem jest y, zebranie naszego biustu i uniesienie go do góry, tak? I żeby eksponował nasze piersi, żebyśmy poczuły się piękne, wyzwolone i żeby było nam także wygodnie. Zwracamy szczególną uwagę na to, czego oczekują od nas, od nas klientki, tak? Na to, żeby materiał y, był jak najwyższej jakości, spełniał oczekiwania Wasze, żeby się podobał nie tylko Paniom, ale również, czyli tym drugim połówkom, czyli naszym panom. Y, Pani Karolinka ma obwód pod biustem osiemdziesiąt centymetrów. Y, biustonosz dobrany dla niej jest w rozmiarze siedemdziesiąt pięć, ponieważ y, musi być troszeczkę ciaśniejszy, żeby nam zebrał to wszystko, co tutaj mamy, te nasze boczki i ładnie utrzymał biust w ryzach. Tak? Y, podstawa biustonosza powinna y, trzymać osiemdziesiąt procent ciężaru naszych piersi, tak? Ramionczka tylko dwadzieścia procent, czyli nie powinny się wyrzynać, w miarę delikatnie utrzymywać je ku górze. Y, mostek powinien nam tutaj dolegać do naszego mostka jak najmocniej. Wtedy ta pierś nam tutaj fajnie wchodzi w miski i tutaj powinno ładnie wszystko dolegać, nie wypływać. I tak jak widzimy na załączonym obrazku, myślę, że ten ro-, rozmiar jest super dobrany. Firma Unikat to nie tylko biustonosze i figi, ale również haleczki satynowe i też, y, bielizna bawełniana nocna. Także ja Panią tu za chwilę przedstawię.
Karolina po ćwiczeniach rehabilitacyjnych w spondylusie zauważyła u siebie poprawę. Mówi, że już mniej, aczkolwiek jeszcze trochę pobolewa ją kręgosłup. Karolina ogólnie jest zdrową osobą i jak każdy z nas woli zapobiegać niż leczyć. Dlatego poddała się serii zabiegów w gabinecie doktor Lany w celu relaksacji i poprawy nastroju oraz przygotowania organizmu na zwiększoną aktywność wiosną.
Bańki chińskie służą również do pobudzania meridianów, ale są szczególnie stosowane w stanach, w których pojawił się już zespół bólowy. Działają one w dwójnasób. Po pierwsze powodują do rozgrzania danego punktu, ale przede wszystkim działają poprzez ciśnienie wywołane bańką, tak zwana wakupunktura. Może przyjść każda osoba, dla której ważna jest profilaktyka zdrowia i rozpoznać wczesne e, zmiany zachodzące w organizmie, które w tradycyjnej medycynie nie są jeszcze rozpoznawalne jako jednostka chorobowa.
Ja zostaję.
Kasia do tej pory samodzielnie farbowała włosy. Jej włosy były bardzo zniszczone. W czasie prób wykonanych przed koloryzacją na włosach Kasi pojawił się róż.
Pani Kasia ma dosyć mocno zniszczone końcówki włosów, przez co musieliśmy wykonać kilka próbek kolorystycznych, żeby zobaczyć, jak nam chwytają pigmenty na tych zniszczonych końcówkach, co było nam potrzebne do późniejszej koloryzacji włosów.
Niestety podczas prób kolor wyszedł inny niż zamierzony. Na włosach Kasi pojawił się róż. Na zmienioną strukturę włosa zadziałały same pigmenty, a nie pokazał się właściwy kolor farby.
W mojej pracy spotkałam się z, wielokrotnie z tym, że panie same próbują farbować sobie, rozjaśniać włosy w domu, co kończy się niestety przetlenieniem tych włosów, przez co my później nie możemy wykonać tego, co byśmy chciały. Stąd właśnie wykonujemy próby kolorystyczne, żeby, broń Boże, pani nie wyszła niestety w jakichś nieoczekiwanych kolorach odcieni różu, tak jak mamy to widoczne po naszych próbkach zrobionych, lub odcieni szarości, fioletu, w zależności od tego, co pani sobie nakładała na główkę. Na początku chciałyśmy u pani Kasi zrobić koloryzację I D, przez co chciałam sobie wstawić fajne odcienie, ciepłe i zimne odcienie blondu, ale z uwagi na niestety te poniszczone, przetlenione końcówki zrobiłam sobie próbki, dzięki czemu okazało się, że niestety musimy zrezygnować z tej koloryzacji, ponieważ te kolory wyszły różowe. Uwidoczniły się same pigmenty, które są zawarte w tak ładnych kolorach. Natomiast troszeczkę końce włosów wrzucimy w nie delikatny kolor, żeby zgubić przetlenienie tego włosa, żeby uchwycić bardziej zdrowy wygląd i świetlistość tych włosów.
W związku z tym zostało wykonane delikatne ombre, żeby twarz Kasi nie zlewała się z kolorem jej włosów.
Pani Kasia ma skórę wrażliwą, suchą, alergiczną, jest uczulona na nikiel. Dlatego też dobrałam jej zabieg nawilżający, uszczelniający naczynia krwionośne.
Kasia jest młodą osobą, więc w gabinecie kosmetycznym Agnieszki Bieczyńskiej został jej wykonany głównie masaż, który ma za zadanie pobudzić i ujędrnić skórę, usprawnić krążenie krwi oraz limfy.
Zaczęłam od demakijażu skóry, kosmetyki Sensitive dla skóry wrażliwej i alergicznej. Następnie zrobiłam peeling enzymatyczny z wyciągów z papai, kwasu mlekowego i glikolowego, który złuszczył zrogowaciały naskórek. Następnie delikatnie, manualnie oczyściłam skórę i przechodzę do zabiegu nawilżającego. Następnie położyłam maskę z kwasem hialuronowym, która ma działanie silnie nawilżające, oraz maskę z witaminą C na oczy, która delikatnie ją rozjaśni. Następnym takim etapem zakończającym cały zabieg to jest położenie glinki Ghassoul w stu procentach naturalna, organiczna maska, która zawiera makro i mikroelementy odżywcze dla skóry.
Kasia i Karolina spotkały się w hotelu Panorama z projektantką bielizny w firmie Unikat.
Ważne jest, aby biustonosz był dobrze dopasowany. Tutaj mamy przykład źle dobranego biustonosza, czyli miseczkę mamy za płytką, pierś nam ucieka górą i to bardzo nieestetycznie wygląda, tak? Obwód biustu też jest za duży, nie powinien tak mocno odstawać, bardziej przylegać i trzymać nam biust. Ten biustonosz jest za duży, obwodowo także, miseczki też są dużo za duże, pierś nam wpadła do środka i nie wygląda to elegancko. I y, tak źle dobrany biustonosz y, powoduje to, że nasza sylwetka się garbi, a zadaniem biustonosza jest utrzymanie biustu w ryzach i spowodowanie, żeby nasza sylwetka była prosta i wtedy czujemy się piękniejsze i Smuklejsze, bo biustonosz też zbiera nam to wszystko tutaj, dzięki czemu podkreślamy też naszą talię dobrze zebranym biustem.
Kasia podczas spotkania dowiedziała się, jakich biustonoszy powinna unikać. Tym razem w hotelu Panorama Kasia z Radkiem spotkali się z panią Agnieszką Śpiewak. Kasia ma przesuszoną skórę i włosy, a jej paznokcie się rozdwajają. Dalsza suplementacja diety Kasi skupi się głównie na uzupełnieniu jej w pierwiastki, które mają wzmocnić skórę, włosy i paznokcie.
Kasiu, jeżeli chodzi o produkt Beauty, to zawiera przede wszystkim ceramidy, które są niezwykle ważne, w, jeżeli chodzi o skórę. Olej z kiełków pszenicy, olej z ogórecznika lekarskiego, olej z wątroby dorsza.
Mhm.
Pewnie dużo słyszałaś o tak zwanym tranie, o tym, że powinniśmy go stosować, że jest niezwykle ważny, więc tutaj jako jeden ze składników też jest właśnie olej z wątroby dorsza.
Tak. Mhm.
Jest również wosk pszczeli, który, który właśnie powoduje taką bardziej aksamitną i delikatną skórę.
Mhm.
Jest też soj, soja i wytłoki z winogron, tak?
Mhm.
Czyli tak naprawdę jest też antyoksydantem. Wszystkie te składniki, makro, mikroelementy, pierwiastki są niezwykle ważne podczas stosowania właśnie diety, podczas dużego wysiłku fizycznego, żeby je jakby w odpowiedni sposób dożywiać nasz organizm, tak?
Mhm.
Jeżeli ich brakuje, to skóra właśnie staje się przesuszona, szybciej się starzeje, tak? Jeżeli skóra jest dożywiona, odpowiednio dotleniona, to ona zachowuje swój blask i przede wszystkim dłużej zachowujemy no, piękno, tak?
Mhm.
Nie tworzą się zmarszczki, skóra jest taka świetlista też bardziej, tak?
Mhm.
Składniki tutaj tego produktu mają jakby natłuścić tę skórę, tak?
Mhm.
Spowodować jakby dożywienie od środka.
Radek zrzucił już prawie dziesięć kilogramów. Regularnie uczęszcza na siłownię i jest na dobrej drodze w osiągnięciu swojej idealnej wagi. Organizm Radka jest trochę wytrącony z równowagi i zmęczony dużym wysiłkiem, nową pracą i zmianą diety.
Produkt B I S K, który został w tej chwili przekazany Radkowi, ma przede wszystkim dożywić jego organizm i zregenerować.
Produkt tak naprawdę stosowany głównie przy dużym wysiłku fizycznym. Wy w tej chwili dużo ćwiczycie, dużo chodzicie na siłownię, sport jest tak naprawdę codziennie, w dniu codziennym tak naprawdę po kilka godzin, więc organizm bardzo traci dużo makro i mikroelementów i żeby to uzupełniać, należyta jest odpowiednia dieta. Wiem, że taką dietę stosujecie, stosujecie dużo warzyw, owoców, co jest bardzo ważne. Natomiast nie jesteście w stanie zjadać tych owoców i warzyw na tyle dużo, bo to by wymagane było kilka kilogramów, tak żeby te wszystkie składniki, do, żeby, żeby zapewnić należytą dawkę w ciągu dnia, bo tak naprawdę makro i mikroelementów w danym dniu powinniśmy zapewniać prawie dziewięćdziesiąt różnych składników, tak? No, tak naprawdę nie jesteśmy w stanie. Dlatego produkt B I S K ma zregenerować organizm, zawiera dużo żelaza, dużo jodu, więc on bardzo fajnie regeneruje po wysiłku fizycznym, wspomoże twój, twój jakby organizm właśnie po wysiłku fizycznym.
Radek dba, ale nie pielęgnuje swojej cery. Jak to większość mężczyzn do pielęgnacji twarzy używa mydła i wody, a zapomniał o bardzo ważnym nawilżaniu skóry.
Po diagnozie skóry pana Radka dostosowałam zabieg do potrzeb skóry. Jest to oczyszczanie manualne, gdyż widać liczne zaskórniki na sferze T, czoło, nos i broda, oraz skupimy się na nawilżaniu polików, które są przesuszone. U pana Radosława wybrałam właśnie peeling kawitacyjny, który jest oczyszczeniem skóry za pomocą wibracji ultradźwiękowej. Oczyszcza, wygładza skórę, reguluje wydzielanie sebum. Dlatego ja bym chciała tutaj się skupić na oczyszczaniu manualnym. Po tym zabiegu skóra będzie odżywiona, oczyszczona i w dobrej, lepszej kondycji. Wapozon jest to para, która otwiera nam pory. Jest to chyba najstarsza metoda rozpulchniania. Robi się różnymi metodami i urządzeniami, aczkolwiek ta jest najbardziej sprawdzona. Skórę rozpulchnie ampułką, jest to ampułka pyłu pszczelego. Już tutaj się pytałam pana Radka, czy jest uczulony na miód. Powiedział, że nie, także mogę dalej przejść do zabiegu. To ampułka pyłu pszczelego już ma za zadanie właśnie fajnie zmiękczyć tą skórę, otworzyć pory, jeszcze w połączeniu z wapozonem daje świetne efekty rozpulchniające, co pomoże w oczyszczaniu skóry, żeby pory się otworzyły i później po zabiegu, żeby skóra dobrze wyglądała. Po wapozonie będzie Darsonval. Tutaj Darsonval to też prądy.
Darsonval to urządzenie, które za pomocą prądów Darsonvala produkuje w miejscu zetknięcia peloty ze skórą ozon.
Mikroprądy, które dostosowuje się zarówno do problemu, jak i do własnego poczucia komfortu, doskonale dezynfekują powierzchnię skóry, wnętrza porów, zabijają bakterie i grzyby, pobudzają procesy odnowy komórek i dotleniają, jak również likwidują ewentualne stany zapalne pod powierzchnią naskórka. Na koniec wizyty u kosmetyczki Radek dowiedział się, jak powinien dbać o swoją cerę.
Przede wszystkim krem nawilżający, bo ta skóra jest sucha. Kiedyś to było tak, że średnio oczyszczania się robiło raz na pół roku, a nawet kiedy te skóry są trądzikowe, zanieczyszczone, to częściej, tak, żeby wyprowadzić skórę. Teraz się od tego odchodzi i wiem, że w, w szkołach teraz nawet odradza się tego oczyszczania manualnego. Ja jestem starej daty szkoły i to, co trzeba, to trzeba oczyścić, żeby później nie było problemów. I całkiem możliwe, że następna wizyta, nie wiem, za kilkanaście miesięcy dopiero, jak się jakiś problem pojawi.
Podczas diagnozy nakatani doktor Lana zauważyła w organizmie Radka problemy, które mogą negatywnie wpływać na przemianę metaboliczną i na trawienie.
Dlatego naszym zadaniem jest, żeby za pomocą zabiegów medycyny wschodnio-tybetańskiej doprowadzić do stanu równowagi między poszczególnymi narządami, do tak zwanego balansu organizmu, aby wszystkie narządy pracowały w równomiernym poziomie energetycznym. Wówczas, kiedy trzustka i nerki przywrócą się do stanu równowagi, Radek nie tylko lepiej się poczuje, ale jego cała przemiana biochemiczna poprawi się. U Radka zastosowaliśmy pineski wpinane do ucha, w, w których są aktywne meridiany odpowiadające za głód, za trawienie, ale również za taki nawykowy odruch jedzenia. Nazywany często meridianem ust po prostu. Przez kilka dni Radek będzie nosił te pineski, głównie po to, żeby wsparło go to w działaniach, które realizuje we współpracy z dietetykiem, aby poprawić proces trawienia i wyeliminować efekt takiego napadowego głodu. Pineski mają za zadanie nie tylko działać docelowo w czasie, kiedy są noszone i użytkowane, ale powodują również znowu utrzymanie poziomu równowagi i balansu organizmu, żeby niekorzystne objawy zanikły po czasie. Nie znaczy to oczywiście, że możemy wówczas wrócić do złych nawyków i, i możemy się zajadać, to nie o to chodzi. Nasz organizm, wracając do równowagi, powoduje, że zbędne objawy z, ze strony układu pokarmowego znikają zupełnie. Oprócz znanej większości ludzi metody, jaką jest akupunktura, meridiany możemy pobudzać w różny sposób. Między innymi możemy zastosować tak zwane cygarum, jest to zabieg moksa, który działa poprzez rozgrzewanie punktów i tym samym uaktywnianie ich.
Przed nami już finał pierwszej edycji Metamorfoz ze strefą piękna i zdrowia. Już niedługo nasi bohaterowie będą mieli okazję się sprawdzić w umiejętności wykorzystania tego, czego się nauczyli w czasie programu. Pamiętajmy, że bardzo wiele zależy od nich samych, a to, co do tej pory osiągnęli, mogą zawdzięczać głównie sobie. Zapraszamy do śledzenia bieżących informacji na Facebooku. Zapraszamy również do wzięcia udziału w teście ze znajomości bohaterów strefy piękna i zdrowia. Na zwycięzcę czeka weekend dla dwóch osób w Kołobrzegu.